Dzisiaj porozmawiamy sobie o węglu. Węgiel sprowadzony z Indonezji. Wydaliśmy 20 miliardów złotych na sprowadzenie do Polski milionów ton błota, czyli beznadziejnej jakości węgla. Teksty takie jak moment jeszcze tutaj. Sasin. Eksportujemy węgiel koksowy, nie da się go użyć w domach. A. Ja nie rozumiem, o co się teraz chodzi. Teraz cała Polska śpi na węglu i nie ma u nas węgla. Czy wy nie rozumiecie powagi tego, czy naprawdę ludziom wyżarło mózgi w tym kraju? Znaczy ja się nie pytam, czy naprawdę, bo tak jest. Przecież dlaczego nikt nie podnosi głosu w sprawie tego, że Polska jest... Tutaj mamy tak. <laughs> Nie to. Fajne piosenki. Dlaczego jeszcze nie jesteśmy bogaci? Macie tutaj powiedziane, że my mamy tutaj takie bogactwa, że to się w głowie nie mieści. Każdy Polak miałby 5 milionów złotych ze swoich bogactw, bo bogactwa są liczone w trylionach. Fachowcy o tym mówią. Dużo różnych złóż i o co się rozchodzi? No po prostu, nie wiem, jeszcze sytuacja wygląda w taki sposób, to też jest najlepsze. Najlepsze jest to, że na Ukrainie, czy ludzie mówią, ja nie wiem, nie byłem tam, ale mówione jest, że na pewno jest o wiele tańszy. Na Ukrainie węgiel jest po 200 zł, a w Polsce jest po 3000. Po 3000. Na Ukrainie, gdzie jest wojna, węgiel jest po 200 zł, a w Polsce, gdzie nie ma wojny, węgiel jest po 3000. O co się rozchodzi w ogóle? Powiedzcie mi, ile osób, ile Polaków doszło do takiego wniosków jak Daniel z kanału Ariowit, jeszcze jeden członek z jego rodziny. Czemu nikt nie podnosi głosu w tej sprawie? Dlaczego w ogóle jest tak drogo? To jest kolejne pytanie. To jest kolejne pytanie na zdrowy rozum. Czemu nikt nie myśli w tym? Oni się śmieją. Rządzący się śmieją z Polaków, robią co chcą. Morawiecki powiedział. Taśmy. Taśmy Morawieckiego, Onet. Onet to jest polsko, to jest niemieckie tutaj, niemiecka strona i mamy tutaj rozmowy właśnie ludzi. Tych i Morawiecki co mówił. Możecie sobie zobaczyć. Że ludzie będą, jedni będą kopać dziury, a drudzy będą zakopywać. I będą się debile cieszyć z tego, że mają pracę za miskę ryżu.
Do przodu, Polacy, do przodu. Jedziemy. Jedziemy właśnie w tym kierunku, tak. Jedźcie wszyscy LGBT i tak dalej. Każdy, bo brak rozumu to naprawdę. Wolnościowcy się kłócą. Nikt nie myśli normalnie, nikt, nie wiem, nie cieszy się w tym kraju. Nie tworzy sobie przyjemnego życia. Się dziwią. Niektórzy mówią, że jest jeszcze ekstra, no po prostu nie wiem. To prowokacja. Słuchajcie. Prowokacja może rosyjska. A to nie jest prowokacja rosyjska, bo to było 4 lata temu, wiecie. To śmieszne. Tutaj macie powiedziane także wszystko o tym, o bogactwach Polski i tak dalej. Moi drodzy, nie będę tworzył takich filmików 57-minutowych, mogę was odesłać do tego filmiku i powiem wam tylko tyle. Ten filmik obejrzało prawie milion ludzi. Ja się pytam, gdzie oni są. Wymądrzają się za granicę. Tak jest. Część na pewno. Jeszcze inna obejrzy, pójdzie do kościoła i zapomni. Nie wiem, po prostu. Więc wiecie. Człowiek, który wygląda jak Hindus, ma duże pojęcie o Polsce, rozmawia z Krzysztofem Tytko, człowiekiem, który dużo wie i polecam. Nie wiem, polecam, może do kogoś to trafi. Tak jak filmy, polecam także film Ronald Bernard. Wywiad z nim. Ronald Bernard. Ja sobie oglądałem to wczoraj. Dwa wywiady, teraz będę trzeci oglądał. Polecam zobaczyć. Filmik ma się 5 lat już. Kto rządzi światem i tak dalej, finansjera, nie wiem ile oglądaliście i zobaczcie, patrzcie na te teksty w komentarzach. 260, 200, 300 tysięcy. Mówili tam, że 18 milionów na przykład we Włoszech obejrzało, w Polsce 300 tysięcy. I to jest tak. O, 4 lata temu. Wspaniały materiał, dziękuję bardzo za przetłumaczenie. Dzięki temu dotrze do kilku Polaków, Jerzy. <laughs> Do kilku Polaków. Piękny tekst, ale to mnie zwaliło. No, do mnie dotarło. I tekst taki wątpię. Czyli jest pokazane jak na tacy i nadal mało kto co rozumie. Ale polecam zobaczyć tak czy siak. Co mogę powiedzieć wam. No więc podsumowując, bo nie będę mówił więcej. Śpimy na węglu, a węgiel kosztuje tyle i mówi się, że nie opłaca się i że Polska nie ma węgla.
No, to tyle. Przybijam pionę z wami. Piątka internetowa. Słyszeliście odgłos piątki i to tyle. Trzymajcie się. Możecie udostępnić innym. Napiszcie komentarz, co myślicie. Możecie zostawić łapkę w górę dla zasięgu. Napiszcie, nie wiem, co chcecie, co myślicie. Trzymajcie się, cześć. Na razie. Pa, pa.